Moi drodzy, kurczę, od ostatnich paru tam miesięcy, no mocno pracowałem nad tym, żeby sklep nasz dostosować do e, no, obecnych czasów i do tych czatów G P T i wszystkiego. I coś wam zaraz pokażę, co się stało, z czego jestem bardzo dumny. Patrzcie. Tak właśnie, czat nam sprzedał pierwszy produkt na sklepie, więc zapakujmy go razem. Uh! A co nam się sprzedało? Sprzedał nam się wosk. O, mamy wosk. Tu gratisik, jeszcze jeden gratisik od nas. No, coś tu mamy. Będzie lepiej. Także ja jestem bardzo dumny, to się udało. I teraz tylko kwestia, jak to zrobić, żeby było więcej, nie? Bo tak naprawdę, no teraz musimy podwoić nasze ruchy, żeby to się jeszcze lepiej sprzedawało. No ale spokojnie. Taką pierwszą paczuszkę muszę ładnie zrobić. E, korzystając, że was tutaj mam, słuchajcie, fajnie, fajna akcja jest teraz u nas. Wysyłamy produkty w weekendy, także bardzo mocno wam polecam. Żebyście sobie robili zakupy, jak coś potrzebujecie. Dzisiaj jest sobota, a jutro produkt do was powinien dojść. No i słuchajcie, jeszcze wam tak pokrótce powiem. Tutaj zawsze macie opisane, kiedy jest wysyłka, a jak idziecie do środka, do produktu, to tutaj jest licznik. No i my robimy wszystko, żeby produkty wychodziły. Jak macie jakiekolwiek pytania, to ładować tutaj do mnie. Ja jestem dostępny cały czas gdzieś tutaj. Także bardzo serdecznie Was zapraszam, nawet tutaj stacjonarnie do Krakowa, do naszego sklepu, jeżeli potrzebujecie w weekend dostać jakiś towar, a jak potrzebujecie szybkiej wysyłki, to oczywiście się polecam. I co najważniejsze, w następnym odcinku może jakieś fajne stroiki świąteczne. Widzimy się niedługo. Uuu!